Kremy do depilacji VEET to idealny sposób na łatwą i delikatną depilację. Zastosowane w nich składniki nawilżają oraz wygładzają skórę. Upewnij się, że Twoja skóra jest czysta i sucha, bez podrażnień i pozostałości balsamów. Nałóż krem tak, aby dokładnie pokryć włoski. Możesz go nałożyć także za pomocą szpatułki. Pozostaw krem na skórze przez trzy do sześciu minut. W przypadku kremu dla skóry wrażliwej czas aplikacji wynosi od pięciu do dziesięciu minut. Gumowa elastyczna końcówka szpatułki ułatwia usunięcie kremu. Po usunięciu włosków dokładnie opłucz skórę letnią wodą. Nie używaj mydła. Delikatnie osusz skórę i ciesz się jedwabiście gładką i nawilżoną skórą. Masz dość podrażnień i wrastających włosków? Sięgnij po krem przeciw wrastaniu włosków VEET. Można go używać bezpośrednio po depilacji. Dla uzyskania najlepszych rezultatów wskazane jest codzienne stosowanie kremu. VEET. Poczuj się pożądaną.